Dzień dobry! Dzień dobry! Chodźcie, kochani, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dzień dobry. Cieszę się, że jesteście i cieszę się, że taka duża grupa tutaj do Poznania przyjechała. E, jesteście bohaterami, jesteście ludźmi, którzy dos- dostali tytuł Amazon Stars, czyli gwiazd Amazona, osób, które e, nie tylko dobrze pracują, ale także fantastycznie spełniają się poza pracą, czyli robią coś dla innych. Kochani, e, chciałabym, aby to był e, niezwykły dzień, dzień, w którym e, odbierzecie swoje nagrody za swoją działalność, do, odbierzecie tytuły Amazon Stars e, i chciałabym, e, żebyśmy to uświetnili kolacją, którą wspólnie zjemy. Porozmawiam z wami, czegoś się jeszcze o was dowiem e, i myślę, że wtedy się lepiej poznamy. E, tak więc idziemy na kolację, chodźcie. Dziś spotkałam się z grupą niesamowitych, cudownych, młodych, zdolnych ludzi. Ludzi, którzy robią bardzo wiele dla innych i którzy naprawdę nic za to nie chcą. Bardzo mi się podobają, jestem nimi zauroczona, zachwycona i oby takich młodych ludzi było więcej.